Ja jestem właśnie jak zwykle podekscytowana. Nie wiem czemu, chociaż pewnie wiem. Po prostu te wyzwania, które mam dla Was i sama się ich podejmuję, to sama się ich boję, a jednocześnie są dla mnie trochę ekscytujące. Więc zaczynamy. Dzisiejsze wyzwanie dotyczy nagrania pierwszego TikToka w życiu. Dzisiaj pokażę Wam, jak będę nagrywała pierwszego TikToka. Już wcześniej zainstalowałam sobie aplikację, możecie znaleźć krótkie tutoriale między innymi na blogu, gdzie są umieszczone linki do tych tutoriali. Więc mam już aplikację TikTok. Do tej pory nie wrzuciłam żadnego filmiku. Jestem po krótkim szkoleniu z moim mężem i też z blogerem Wojciechem, naszym ekspertem od TikToka z Act Life'a numer 2. O, przepraszam, już tu idzie jakaś idzie muzyczka na TikToku, bo chciałam Wam powiedzieć, jaki będzie mój pierwszy TikTok. Otóż, tak jak mówię, miałam już zainstalowane konto od kilku dni i co ciekawe, mimo że nic nie publikowałam, to już mam 214 obserwujących. Jest nieźle. Może to dlatego, że pomagałam przy nagraniu niektórych TikToków mojego męża i on mnie oznaczył. No i też prowadziłam tego Act Life'a na Instagramie z blogerem Wojciechem i z dobrą fazą, więc pewnie to mi też troszeczkę przysporzyło popularności pewnie wśród ich fanów. W każdym razie, przechodząc do mojego pierwszego TikToka, tak jak mówię, przeglądałam między innymi konta gwiazd, które lubię. I tak trafiłam na konto Joanny Krupy. Nie jest ona specem od TikToka, to na pewno. Ilość jej filmów jest nieduża. Natomiast jej jeden z pierwszych TikToków bardzo mnie urzekł. I to jest jedna z tych formów TikToka, gdzie użyję oryginalnego tekstu, w sensie dźwięku danej osoby. Tu w tym przypadku wypowiedź Joanny Krupy. Zresztą sami zobaczcie, jak wygląda ten TikTok.
Interesting. I've never tried TikTok, and I guess this is what it's about. Okay. Now what? I have no idea what to do now.
Jak widzieliście, Joanna po prostu mówi do kamery coś na temat TikToka, a raczej tego, że nie rozumie tego TikToka. I to jest właśnie jeden z tych typów TikToka, o których mówiłam, że do oryginalnego dźwięku, z reguły w języku angielskim, podkładamy tak zwane kłapy, czyli robimy troszeczkę taki dubbing i gramy. Ja jeszcze nie wiem, pewnie zrobię kilka wersji, nie wiem, jak mi to będzie wychodziło, czy postaram się dokładnie odwzorować Mimikę Joanny, czy zrobię to po swojemu, ale z jej oryginalnym dźwiękiem. Na pewno będzie jej oryginalny dźwięk. Zobaczcie, jak dodaje się oryginalny dźwięk do ulubionych i potem jak wykorzystuje się go w swoim filmie. Teraz krótki tutorial dla Was. Wybieramy film, z którego chcemy wykorzystać dźwięk i następnie w prawym dolnym rogu klikamy na kręcącą się płytkę z nutkami. Możemy dodać ten dźwięk do ulubionych lub od razu użyć dźwięku w nowym nagraniu. A ja, cóż, obejrzę teraz jeszcze raz w spokoju całe nagranie Joanny. Spiszę sobie na kartce dokładnie jej słowa, ponieważ muszę się nauczyć tego dobrze na pamięć. Następnie obejrzę pewnie jeszcze kilka razy jej występ i oczywiście zrobię też swoją małą metamorfozę. Nie wiem, czy też będę kręciła na tym tle, zobaczę, gdzie kręciła Joanna. Muszę też przemyśleć moją koncepcję ubrań, trochę poprawić makijaż. Nie wiem, czy rozstawię światło, więc będzie trochę zamieszania. Ale postaram Wam się pokazać mniej więcej przebiegi, jak i też moje próby mniej lub bardziej udolne, jak i oczywiście finalny TikTok. Zostańcie ze mną do końca. Żeby poćwiczyć koło Joanny, kliknęłam strzałkę udostępnij i następnie wybrałam duety. I jak widzicie, jesteśmy teraz razem.
Interesting. I've never tried TikTok, and I guess this is what it's about. Okay. Now what?
Teraz czas na naukę w pojedynkę. Dziękuję, Joanna.
Interesting. I've never tried TikTok, and I guess this is what it's about. Okay. Now what? I have no idea what to do now.
Moje lepsze wykony zapisywałam w wersjach roboczych. Dolny lewy róg. Przyszła kolej na nagrywanie drugiej części filmu, czyli już po metamorfozie. Jak widzicie, się przebrałam i zmieniłam fryzurę. Teraz klikając efekty, wybrałam dodatkową zmianę w moim wyglądzie, kolorowe włosy. Sprawdzam jeszcze ustawienie względem kamery, żeby oba ujęcia, to wcześniejsze w zwykłym stroju, się montowały. Jak widzicie, ćwiczę też miny. I niestety tą sekwencję musiałam powtórzyć wiele, wiele, wiele razy. Ja nagrywałam w ten sposób, że przytrzymywałam guzik rekord do momentu, aż już nie chciałam nagrywać. Jeśli chodzi o pierwszą część, jeśli chodzi o drugą część, no to wtedy, kiedy urywał się dźwięk. Jak widzicie, tutaj nagrałam pierwszą próbkę. Teraz zestawia się ona z tą poprzednią. I niestety jest za duża różnica w obrazie, więc klikam zacznij od nowa.
Po wielu próbach udaje się nagrać klip po metamorfozie. Teraz zostaje przyciąć odpowiednio klipy tak, żeby w montażu nie było widać zbyt dużego przeskoku. Z reguły montujemy na ruchu, czyli akurat w tym przypadku jak daję buziaczek. Po kliknięciu opublikuj zostaje nam uzupełnienie krótkiego opisu, dodanie hashtagów i wybór okładki. Najlepiej, żeby to była jakaś zmiana w ruchu w naszym filmie, ale tak, żebyśmy nie zdradzali jego zakończenia. Klikamy opublikuj i czekamy, aż film zostanie przesłany i pojawi się na naszym koncie. Teraz zobaczcie, jak wyszedł mój finalny TikTok.
Interesting. I've never tried TikTok, and I guess this is what it's about. Okay.
Moi drodzy, już jestem po nagraniu pierwszego TikToka. Zajęło mi to ponad godzinę. Jak widzieliście, na początku ćwiczyłam, to był lip sync, ponieważ wybrałam Joannę Krupę, żeby mówić jej głosem, więc na początku ćwiczyłam sobie w duecie, taką opcję wybrałam duet, żeby widzieć ją, jak ona mówi, jak ona reaguje, dostosować moją mimikę. Było tam dużo takiego buziaczków i innych odgłosów przy mówieniu, więc ważne, że chciałam się na nią napatrzeć. Jak już opanowałam tą synchronizację, jeśli chodzi o dźwięk, no to rozpoczęłam nagrywanie, powtórzyłam kilka powtórzeń i tak naprawdę poszło mi nieźle. Natomiast zawsze wchodzi w grę w TikToku z reguły montaż, więc w połowie lub w odpowiednim momencie zatrzymujemy. Tutaj troszeczkę ciężko jest trafić w ten dobry moment. I nagrywamy dalej z jakąś zmianą. Wykorzystałam taki troszeczkę zabieg z Beauty Mode. Często to się zdarza na TikToku, że są jakieś metamorfozy wyglądu, więc splokowałam włosy, umalowałam się, dodałam filtr różowych włosów, ponieważ bardzo mi się podobał. I tu już było dużo, dużo ciężej, żeby od połowy się zsynchronizować, jeśli chodzi o dźwięk. Chociaż TikTok na początku puszczał mi ciut wcześniej, żeby wejść w ten moment. Natomiast też problem z montażem polegał na tym, że moje ciało musiało być dokładnie w tym samym punkcie obrazka, bliskości względem kamery, jak i ułożenia rąk, żeby się to dobrze montowało. I nie było to takie proste. Więc jeśli będziecie nagrywali TikToka, to pamiętajcie dokładnie, w którym miejscu byliście. Warto sobie oznaczyć to miejsce i też zapamiętać, jak wasze ciało było w danym momencie.
Też, ponieważ uczę się tej obsługi TikToka, nie wiem czemu w pewnym momencie skrócił mi się dźwięk Joanny. Na szczęście skrócił się do takiego momentu, który nadal pasował do TikToka, ale już nie umiałam go odtworzyć, żeby był tam dłużej. Była opcja nagrywania tylko tej części po połowie, już po metamorfozie, więc po prostu robiłam tam zacznij od nowa, więc to było dobre, natomiast cały czas bałam się, że ta pierwsza część synchronizacji, która poszła mi bardzo dobrze, się skasuje i też mój telefon zaczął pokazywać po pewnym czasie problem z baterią, więc pamiętajcie, żeby najpierw naładować dobrze telefon. Pierwsze koty za płoty. Ja bardzo zmęczona, mój mąż po obejrzeniu mojego TikToka, nie było wielkich fajerwerków, wow, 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 natomiast ja wiem, ile ciężkiej pracy w to włożyłam. Wykorzystałam dźwięk, który nie jest bardzo popularny, nie ma dużo wykonań, nie był też to żaden trend, natomiast myślałam, że będzie dobry na taki pierwszy TikTok, żeby się pokazać jako taki first timer, pierwszy raz na TikToku. Fajniejsza byłaby wersja z dłuższym dźwiękiem i tak naprawdę mogłam spróbować nagrać ją na całości. Natomiast biorąc pod uwagę uwagi między innymi blogera Wojciecha, że warto, żeby ten filmik był jak najkrótszy, żeby po prostu osoby obejrzały go do końca. I biorąc pod uwagę to, że tak bardzo spodobał mi się ten filtr z różowymi włosami, tęsknię za moimi różowymi włosami, które miałam naprawdę i chciałam go wykorzystać. I potem dodałam jeszcze ten efekt kolorowych baniek. Więc myślę, że jest dobrze. Mam nadzieję, że będziecie oglądali tego TikToka na moim koncie AKTOREMBYC. Będziecie komentowali i wesprzecie moją walkę o konto i popularność na TikToku i mam nadzieję, mam plan, mam cały zeszycik, w którym oglądałam też sporo tutoriali i mam plan, jakie filmy, w jakich tematach chcę publikować. Natomiast wcześniej myślałam, że przygotuję się do tego, w sensie, że będę miała już nagranych nawet 20 filmów, które będę mogła regularnie wrzucać, ale nie chciałam też odkładać tego w nieskończoność i dzisiaj jakimś cudem udało mi się zmobilizować i nagrać pierwszego TikToka. Dlatego tak naprawdę podziwiam Karolinę Dziubę, która z dnia na dzień stała się moim zdaniem mistrzem TikToka i tak szybko to ogarnia. Oczywiście nie jestem przy niej, więc nie wiem, jak to wygląda naprawdę, ale nie jest to takie łatwe. TikTok jest naprawdę skomplikowaną aplikacją, bo ma po prostu tak dużo możliwości montażowych i efektowych i po prostu wydaje mi się, że też TikTokerzy dlatego tak dużo nagrywają, szczególnie na początku, ponieważ uczą się tej aplikacji, uczą się tych możliwości i przesuwania. Warto chyba zacząć od jakichś łatwiejszych TikToków. Lip sync, te synchronizacje do mówienia są trudne, bo trzeba się zgrać w czasie. Wydaje mi się, że dużo łatwiejsze są takie TikToki na początek, gdzie jest po prostu cały przebieg od początku do końca.
Całe nagranie, które możemy powtarzać i powtarzać od początku do końca, bez tego zatrzymywania i doklikiwania. Więc gdybym miała jeszcze raz robić pierwszego TikToka, to tak bym zrobiła. I co? I tak jak widzicie, tutaj się odbija mój ring. Bardzo ważne jest dobre oświetlenie. Najlepiej nagrywajcie TikToka w godzinach poranno-dziennych, kiedy jest ładniejsze światło z zewnątrz, przez okno, kiedy możecie ustawić się do okna. Ja, jak zawsze, na ostatnią chwilę. Dziękuję bardzo, jakbyście mieli jeszcze do mnie jakieś pytania. Tutaj wrzucę też troszeczkę krótkich tutoriali z rzutów ekranu, z tego, jak klikałam, jakie funkcje wykorzystałam podczas nagrania tego TikToka i też może zmontuję właśnie taki making of z tego TikToka, mimo że to był bardzo prosty TikTok pewnie dla innych osób, które już są dłużej na aplikacji, to jest takie coś, że ludzi często interesuje taki backstage powstawania TikToka. Natomiast mój raczej nie będzie interesujący, tak jak mówię, TikTok, który nagrałam, był dosyć prosty, no ale zobaczymy, co uda mi się z tego montować. Dziękuję Wam bardzo, podejmijcie wyzwanie aktorem być i nagrajcie swojego pierwszego TikToka i do zobaczenia w kolejnym odcinku na Aktorem Być TV.